Nowemu układowi czegoś brakuje. Fanu! A nie mamy gdzieś konfetti? Ach, nie robiłam tego od czasu meczu trumnówki, więc nie. Ty robisz konfetti? Jakiś potwór musi. Wy dwie spędzacie dzisiaj nietypowo dużo czasu razem. O, yy, tak? No bo. Bo chcemy zapoczątkować w naszej drużynie tradycję zbierania pomponów. Woohoo! Woohoo! Wspaniale! I o to chodzi w dniu szkolnego ducha. Muszę ją powiesić, potem zostanie tylko występ drużyny i będę miała dzisiejsze obowiązki z głowy. Ha Uch, wszystko muszę robić sama. Uch, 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 uch. Że mi pomogłaś. Nie zrobiłam tego dla ciebie. To święto jest dla mnie ważne. Może tobie to wisi, ale ja kocham nasze Straszyceum. Ja też kocham Straszyceum. Może, ale tak jak powiedziałaś, jesteś zajęta byciem wiedźmą, przygotowaniem do ceremonii. Nie masz nawet czasu na bycie naszą kapitanką. Uczniowie, już pora na występ drużyny szponotorium. Na nas już czas!